Dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie. Dziś przychodzę do Was z moją recenzją, opinią na temat wosków zapachowych z firmy Twinkle Candle, których właścicielkami oraz założycielkami są polska znana youtuberka Andziaks oraz jej mama pani Agnieszka. Dziewczyny w swojej ofercie mają nie tylko woski zapachowe, ale również świece, które możecie dostać w dwóch rozmiarach, mały oraz większy, dyfuzory zapachowe, a także mgiełki do pomieszczeń. Świece, jak i woski są stworzone w 100% z roślinnego wosku sojowego. Ja w swoich zbiorach mam tutaj, słuchajcie, aż 9 wosków właśnie. Z racji tego, że no na świece u mnie po prostu w mieszkaniu nie ma miejsca, także pocieszam się woskami. No i jeśli jesteście ciekawi, jaka jest moja opinia, jakie jest moje zdanie na temat tych wosków, to zapraszam serdecznie do oglądania. Pierwszy z zapachów, Wedding Day. I słuchajcie, najpierw powiem Wam, jak dla mnie pachnie, a następnie dodam Wam opis znajdujący się na stronie. Intensywny, kwiatowy, ciepły zapach. Kojarzy mi się on, słuchajcie, z takim bukietem świeżo zerwanych kwiatów, tak latem o poranku, z domieszką róży. Dosłownie żółtej i pomarańczowa róża. Piękny zapach. Z moim weselem mi się nie kojarzy, ale właśnie dla mnie tak ten zapach pachnie, jest naprawdę przepiękny.
Wedding Day to delikatne ciepło bursztynu, które koi i otula, intensywne, lekko dzikie i pełne romantyczności piżmo, które pobudza zmysły. Kwiatowa woń lilii, która upaja i odurza, tak pachnie miłość. Nuty zapachowe, nuty głowy bursztyn, nuty serca piżmo, nuty bazy wanilia, lilia.
Drugi zapach to Blossom i on jest, słuchajcie, przepiękny, intensywny zapach bzu, świeżo zerwanego z drzewa też o poranku i wsadzonego w wazon. Tak pachnie ten zapach, więc jeśli ktoś z Was uwielbia zapach bzu, to serdecznie Wam polecam. Ja coś czuję, że u mnie będzie królować na wiosnę i na lato. Przepiękny zapach, naprawdę. W ogóle zobaczcie, jakie ładne opakowanie.
Wiosna, kwiaty i bez. Słodka i radosna woń kwiatów przenikająca się z zamysłowym i otulającym piżmem. Blossom to zapach świeżo zerwanego bzu dopieszczonego odrobiną jaśminu. Zapach kwitnącej wiosennej łąki. Nuty zapachowe, nuty głowy, bez jaśmin, nuty serca, frezja, nuty bazy, wanilia, piżmo.
Trzeci wosk to Mysterious Sandalwood. Słuchajcie, na początku myślałam, że to będzie jakiś męski zapach, natomiast jak go ostatnio odpaliłam w kominku, to się zakochałam. Jest on przepięknym, ciepłym zapachem.
Z dodatkiem cytrusa i on mi się kojarzy, słuchajcie, z czekoladą. Czekolada z dodatkiem skórki pomarańcza. Dosłownie tak mi się kojarzy ten zapach. Jest przepiękny, jest taki delikatny, ciepły. No po prostu świetny zapach. I piękne opakowanie.
Ciepło, miękkość, zmysłowość. Mysterious Sandalwood to połączenie aromatów, które koją ciało i umysł. Wprowadzają w stan przyjemnego odprężenia. Nuty drzewa sandałowego przenikające się z kwiatem pomarańczy i świeżym aromatem jaśminu sprawiają, że czas choć na chwilę staje w miejscu. Nuty zapachowe, nuty głowy drzewo sandałowe, nuty serca kwiat pomarańczy, nuty bazy jaśmin.
Kolejny zapach to Palo Santo. Słuchajcie, ten wosk też paliłam ostatnio. Jest mega intensywny, jest taki drzewny, kadzidlany. Naprawdę jest piękny zapach. Troszeczkę mam wrażenie, że podobny do męskich perfum. Naprawdę, jeśli ktoś lubi tak intensywne, drzewne zapachy, to mu się będzie podobać. Ja mówię, ostatnio go odpaliłam i jest sztos.
Palo Santo, nuty zapachowe, nuty głowy, bergamotka, rumianek, nuty serca, liść goździka, drzewo Palo Santo, nuty bazy, paczula, drzewo gwajakowe, cedr, wetyweria, wanilia, bursztyn.
Kolejny z zapachów to Pumpkin. I słuchajcie, ten zapach jest cudowny. Intensywny, słodki, ciepły. I kojarzy mi się, słuchajcie, z ciastem mojej mamy. Z piernikiem lub z murzynkiem. Murzynek, czarny salceson. <laughs> Nie wiem, jak tam nazywają. U mnie się mówi murzynek albo czarny salceson właśnie. Z dodatkiem jabłek, z polewą czekoladową i posypką kokosową. Dosłownie tak mi się kojarzy, słuchajcie, ten wosk. Przepiękny zapach. I podejrzewam, że to będzie mój faworyt nie tylko teraz na jesień, ale również na zimę i na inne pory roku. Przepiękny.
Jesień zamknięta w szklanym słoiczku. Słodycz dyni i wanilii miesza się z korzennym aromatem cynamonu i kardamonu. Charakteru dodaje dojrzały dębowy aromat bourbona. Wystarczy chwila, by zrobiło się ciepło i przytulnie. Czy ktoś właśnie upiekł ciasto? Nuty zapachowe, nuty głowy bourbon, nuty serca gałka muszkatołowa, kardamon, cynamon, nuty bazy wanilia, dynia.
Następny zapach to Morning Cappuccino. I ten zapach, słuchajcie, No nic, tylko 100% takiej porannej kawy parzonej z dodatkiem mleka i cukru. Dosłownie tak mi się, słuchajcie, kojarzy ten zapach. Przepiękny, ciepły, intensywny. Także jeśli ktoś jest takim smakoszem kawy jak ja, kawy cappuccina, to ten zapach, słuchajcie, będzie dla niego idealny.
Wosk zapachowy Morning Cappuccino stworzony dla tych, którym szczęście pachnie kawą. Aromat świeżo spalonych ziaren połączony z nutami czekolady, kokosa i wanilii to idealny zastrzyk energii o poranku. Czy można lepiej zacząć dzień? Nuty zapachowe, nuty głowy kawa, czekolada, nuty serca malina, nuty bazy kokos, wanilia.
Kolejny zapach to Moroccan Mint i on jest z aromaterapii. I ten zapach jest, słuchajcie, przepiękny, miętowy, ale taki słodszy niż taki chamski, ostry. Kojarzy mi się on też z cukierkami, takimi zielonymi miętusami właśnie. Ja uwielbiam ten zapach używać, jak mam katar. Przepięknie mi tutaj odblokowuje cały nos. Naprawdę zapach jest rewelacyjny. Także jeśli ktoś lubi takie zapachy, to no będą na pewno dla niego.
To pierwszy w ofercie Twinkle Candle wosk z serii aromaterapii zawierający wyłącznie naturalne olejki eteryczne. Nuty zapachowe, nuty głowy, mięta, nuty serca, lawenda, nuty bazy, sosna.
Kolejny zapach to jest Mulled Wine i jeśli chodzi o ten wosk, to on pachnie. Jest na pewno zapach ciepły i słodki. W opakowaniu pachnie intensywnie, natomiast podczas palenia już nie ma tej intensywności aż takiej, w przeciwieństwie do pozostałych tych zapachów, tych wosków. One pachną i w opakowaniu bardzo intensywnie, bardzo ładnie i po zapaleniu. Natomiast ten pachnie w opakowaniu mocno, a po odpaleniu troszkę słabiej. Czy ja bym go wzięła na zimę? Niekoniecznie. Natomiast teraz na jesień jak najbardziej. No chyba, że ktoś bardzo lubi zimą zapach grzanego wina, no to sprawdzi mu się bardzo fajnie.
Zmarznięte dłonie otulają kubki z grzanym winem. Gorące kardamowe ciasteczka już parują w kuchni. Światełka tańczą na puszystym śniegu. Kot mruczy przy kominku. W domu pachnie cynamonem i gałką muszkatołową. Radość miesza się z oczekiwaniem, oczy błyszczą w blasku świec. Dobrze być razem. Nuty zapachowe, nuty głowy, pieprz, kardamon, szafran, gałka muszkatołowa, cynamon. Nuty serca, żurawina, granat, winogrono, nuty bazy, wanilia.
Ostatni zapach jest to, słuchajcie, Baby Powder.
I ten zapach kojarzy mi się z niczym innym jak z moim malutkim świeżo po kąpieli, takim wiecie, jeszcze w ręczniczku, troszkę mokrym. No po prostu zapach dziecka, nic innego jak zapach dziecka. Plus zapach nie kremu Nivea, tylko jak są te różowe kremy dla dzieci, Bambini, coś takiego. To dosłownie z tym mi się kojarzy ten zapach, także do pokoju dla dzieciaczka idealny, taki delikatny, słodki, dzieciaczkowy zapach.
Najmilsze są te ciche chwile, które otulają jak ciepły koc. Czysty pudrowy zapach jest jak ulubiona kołysanka. Delikatny dotyk uspokaja, a za oknem tańczą ptaki kwitnącej jabłoni. Każdy dzień jest inny, każdy uśmiech nowy. Białe poduszki pachną jak słodkie waniliowe sny. Nuty zapachowe, nuty głowy, nuty pudrowe, nuty serca, białe kwiaty, nuty bazy, wanilia, białe piżmo.
I kochani, to by było na tyle. Pokazałam Wam wszystkie woski, jakie mam i czy ja je polecam. Tak, jak najbardziej je polecam, dlatego że ja jestem też osobą, która lubi, jak w domu ładnie pachnie i te woski, słuchajcie, robią to, co powinny w 100%, także z czystego serca i z całego serca Wam je serdecznie polecam. Jeśli chodzi o to, jak ja je palę, to słuchajcie, taką połowę kosteczki daję do kominka. My mamy mieszkanie około 60 metrów kwadratowych i słuchajcie, ta połowa kosteczki wystarcza spokojnie na całe mieszkanie, w całym mieszkaniu bardzo ładnie pachnie. I taka połowa kostki mi wystarcza na wypalenie całego jednego tea lighta. Dałam kiedyś jedną całą, ale to było zbyt intensywnie i zbyt za dużo, także połowa kosteczki jak najbardziej. Przepraszam Was za odgłosy, ale przed chwilą malutki wstał i się właśnie bawi. Także połowa kostki jak najbardziej wystarczy, no chyba że chcecie mieć dużo bardziej intensywny zapach, no to wtedy sobie dacie więcej, ale to już wszystko zależy od Was. Tak jak mówię, u mnie połowa kostki jest idealnie. I kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Oczywiście łapkujcie, komentujcie oraz subskrybujcie i do zobaczenia w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!